Grzech chciwości niesie w sobie jedno kłamstwo, a brzmi ono następująco. Posiadanie określonej rzeczy będzie dla mnie dobre, dlatego muszę to mieć. Jestem przekonany, że nie mogę być szczęśliwy, dopóki jej nie posiadam. Każdy z 7 grzechów głównych potrzebuje kłamstwa, które mówiłoby, że niesie on nam jakieś korzyści. Niezależnie od tego, co uzyskamy, kierując się chciwością, nigdy nie zaznamy prawdziwego pokoju i radości z naszych osiągnięć. Pokój i radość mają swoje bezpośrednie źródło w sercu Boga i stają się naszym udziałem dzięki Duchowi Bożemu. Są one owocem czystego i świętego serca. Gdy siejemy święte ziarna, zbieramy święte owoce. Nie ma tu miejsca na chciwość. A jak tą chciwość rozpoznać? Jesteśmy chciwi, jeśli przykładowo rozpaczamy i czujemy się źle po stracie nawet najmniejszej kwoty. Nasz spokój zostaje zmącony, kiedy po kupieniu czegoś odkrywamy, że w innym miejscu mogliśmy to nabyć taniej. Planujemy zapewnienie sobie pracy, która daje mnóstwo pieniędzy, a nie takiej, którą się interesujemy i która przynosi inne korzyści. Jesteśmy chorzy, gdy ktoś kupuje coś, czego pragniemy, a my nie możemy sobie na to pozwolić. I ostatni przykład rozpoznawania chciwości, gdy dajemy pewną rzecz komuś i chcemy mieć pewność, że ta nasza hojność zostanie odwzajemniona. Przykłady chciwości i zachłanności są tak oczywiste, jak można było się przed chwileczką przekonać, że nie trudno je zauważyć. Posiadanie rzeczy dla samego ich posiadania jest wyrazem zachłanności. Chciwiec pragnie po prostu mieć to wszystko. Pożąda posiadania czegoś tylko i wyłącznie dla samego posiadania. Odwołajmy się teraz do Pisma Świętego. Proponuję zajrzeć do pierwszego listu do Tymoteusza, w którym to czytamy. Albowiem korzeniem wszelkiego zła jest miłość pieniędzy. Korzenie wszystkich omawianych 7 grzechów głównych tkwią w złu. Można tak stwierdzić w tym sensie, że zło powoduje cierpienie, powoduje ból.
Jeśli popadniesz w któryś z tych grzechów, albo we wszystkie razem, to ty i ludzie wokół ciebie będziecie cierpieć. Bóg nie siedzi na odległej chmurce i czeka, aby nas skarać. Nasz Bóg jest Bogiem miłości, który łagodnie wprowadza nas w prawdę tak, byśmy mogli przeżywać szczęśliwe życie, wolne od cierpień i udręk prowadzonych przez grzech. Gdy grzeszymy, sami siebie karamy. Czym? Cierpieniem. Jeśli chciwość jest jednym z Twoich problemów, możesz nauczyć się nowych zachowań, które doprowadzą Cię do radości i wolności od pęt grzechu. Chciwość podobna jest do szponu. Zapuszcza swoje pazury i garnie do siebie, by posiąść jak najwięcej. Chciwość czy zachłanność, bo też tak to ujmuje się, to nadmierna miłość posiadania rzeczy po to, by je mieć i zatrzymywać tylko dla siebie. W przypadku chciwości, podobnie jak w przypadku gniewu, kluczowym słowem jest określenie niewłaściwe. Bóg zawsze sprzyja swoim dzieciom. Pamiętaj o tym. Jeśli skupimy swoje serce na Bogu, będziemy obfitować. Jeśli skupimy się na obfitowaniu, możemy popaść w chciwość, zawiść. Jeżeli obecnie znajdujesz się w jakimś ucisku, błogosław, a nie przeklinaj. Często, gdy znajdujemy się w różnego rodzaju kłopotach finansowych, sercowych, zamiast użyć tego doświadczenia na chwałę Boga, często popadamy w chciwość, zawiść. Myślę, że najlepszym lekarstwem i jedynym wybawieniem będzie modlitwa, modlitwa pełnej ufności do Boga. Otóż pragnienie jest darem od Boga. Życie bez pragnień byłoby tylko nudną egzystencją. Psychologowie utrzymują, że człowiek pozbawiony pragnień nie zwlókłby się nawet rano z łóżka. Bez pragnienia życie zamiera. Przykazanie skierowane przeciwko chciwości i zachłanności nie są wymierzone przeciwko naturalnym pragnieniom, które sam Bóg w nas wbudował.
Przykazania zwracają się przeciw pragnieniom wypaczonym. Wobec tego całkowicie uzasadnionym jest pragnienie posiadania, przykładowo przytulnego mieszkania, nowego stołu w jadalni, nowych ubrań, lepszej pracy. W samym pragnieniu tych rzeczy nie tkwi żaden grzech. Nawet pragnienie czegoś, co należy do kogoś innego, nie od razu oznacza, że jesteśmy zachłanni i pogrążeni w chciwości. Śmiertelny grzech chciwość jest często usprawiedliwiany przez innych ludzi, ponieważ wydaje się możliwy do zaakceptowania. Ponieważ chciwość może wyglądać na oszczędność, gospodarność, pomysłowość, można cierpieć z powodu szkód, jakie ona wyrządza, nie wiedząc nawet, dlaczego jest się tak nieszczęśliwym. Młoda kobieta o imieniu Mariola była przekonana, że wszystkie jej problemy zostały spowodowane przez innych. Przeżywała prawdziwe męki, kiedy w firmie ubezpieczeniowej odmówiono jej odszkodowania za utratę zdrowia, która według niej nastąpiła w wyniku wykonywania pracy, a od tego była przecież ubezpieczona. Mariola mogłaby wyliczyć długą listę fizycznych dolegliwości i innych przykrości, których nabawiła się w wyniku warunków pracy. Wszyscy lekarze, których odwiedziła, zgadzali się jednak do jednego, że jej problemy znajdują się w jej umyśle. Mówili, że cierpi na zaburzenia na tle nerwowym i przepisywali środki uspokajające. Za każdym razem prosiła w modlitwie o uzdrowienie. Nigdy jednak nie znajdowała znaczącej ulgi. Dlaczego? Ponieważ uporczywie trzymała się błędnych przekonań dotyczących jej zdrowia fizycznego, a wszystkie one wypływały z chciwości. Skoro tak młodej kobiecie nie udawało się pokonać chciwości, to co my mamy zrobić, żeby ją stłamsić? Jak pokonać chciwość? Bardzo prosto. Możesz położyć kres uważaniu za tragedię sytuacji, w której nie masz tego, co posiada ktoś inny. Kpisz z samego siebie, gdy wmawiasz sobie, że posiadanie czegoś sprawi, że lepiej się poczujesz, lub że zdobycie czegoś, co posiada ktoś inny, uczyni cię kimś ważniejszym. Bóg mówi, że już jesteś ważny.
Chrystus przyszedł, by wyzwolić cię od licznych udręk grzechu. Grzech chciwości może sprowadzić poważne cierpienie. Gdy odkryjesz, że jesteś kuszony, by pożądać to, co należy do kogoś innego, lub by czuć się przygnębionym na wieść o szczęściu kogoś innego, natychmiast powiedz sobie prawdę. Nie muszę mieć tego, co ma ktoś inny. Mogę przeżyć bez takich rzeczy jak uznanie, osiągnięcia, talenty, które są udziałem innych. Mogę być szczęśliwy bez nich. Nie muszę ich mieć tylko po to, by mieć. Nie muszę być kimś innym ani robić tego, co ktoś inny robi. Mogę być doskonale szczęśliwy, mając mniej niż inni. Mogę być całkowicie zadowolony z siebie. Takiej akceptacji życia, życia obecnego życzę Państwu.